Dzień dobry Państwu, nazywam się Mateusz Winiarczyk, jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z kardiologii i dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami prostym i przydatnym narzędziem, jakim jest ultrasonografia płuc. Badanie, które powinno stać się standardową częścią codziennej praktyki kardiologicznej. To narzędzie, które jest proste w wykonaniu, daje szybkie i miarodajne wyniki, a przede wszystkim ma realny wpływ na decyzje terapeutyczne u naszych pacjentów. Jak wykonywać U S G płuc? Na świecie funkcjonuje kilka protokołów różniących się przede wszystkim ilością badanych stref na klatce piersiowej, od protokołu cztero do dwudziestoośmiostrefowego. Wraz ze wzrostem przyłożeń rośnie czułość i swoistość badania, jednak rośnie również czas potrzebny na wykonanie i poprawną interpretację. Protokół ośmiostrefowy to standard kardiologiczny zalecany przez europejskie towarzystwa. Odpowiednio po prawej i lewej stronie klatki piersiowej wykonujemy po cztery przyłożenia głowicy w punktach przedstawionych na obrazku numer trzy. Badanie możemy wykonać zarówno przy pomocy głowicy konweks, jak również głowicy sektorowej na standardowych presetach. W naszym ośrodku badanie najczęściej wykonujemy u pacjenta w pozycji półleżącej po zakończeniu badania echokardiograficznego. Tutaj widzimy jeszcze raz poszczególne strefy. W każdej strefie znajdujemy miejsce z największą liczbą linii B, które omówimy później. Warto nagrać około sześciosekundowe pętle. Ostatni punkt po każdej stronie, czyli czwarty i ósmy, to również punkty, w których szukamy płynu w jamach opłucnowych, zwane również punktem P L A P S. Tutaj widzimy, jak wykonać to badanie już w praktyce. Zaczynamy od szczytu klatki piersiowej w linii przymostkowej na wysokości pierwszej przestrzeni międzyżebrowej, następnie w linii obojczykowo-sutkowej na poziomie sutka, potem w linii pachowej środkowej pod pachą i na koniec w okolicy kąta żebrowo-przeponowego. A tu widzimy już obrazy U S G uzyskane w poszczególnych strefach, ale jak to teraz zinterpretować? Zanim będziemy szukać patologii, musimy wiedzieć, jak wygląda normalne, zdrowe płuco. Objaw nietoperza to podstawowy objaw, w którym żebra z obu stron wyglądają jak skrzydła nietoperza, a opłucna biegnie po środku jako jego ciało. Linie A to charakterystyczne poziome linie, które widzimy w zdrowym płucu, będące rewerberacjami, czyli odbiciami opłucnej. Objaw plaży to objaw, który możemy zaobserwować w zdrowym płucu w trybie M-mode. Opłucna tworzy falę, a miąższ zdrowego płuca charakterystyczny piasek.
A teraz przechodzimy już do kluczowej części naszej prezentacji, czyli do tego, co dzieje się, gdy mamy do czynienia z zastojem płucnym w przebiegu ostrej niewydolności serca. Kiedy u pacjenta wzrasta ciśnienie w lewym przedsionku i lewej komorze, dochodzi do zastoju i zwiększenia ciśnienia w żyłach płucnych, a następnie i kapilarach, co powoduje przełamanie bariery krew płuca i przenikanie płynu z krążenia do miąższu. Skutkuje to pojawieniem się w U S G charakterystycznych linii B, czyli pionowych hiperechogenicznych linii biegnących od linii opłucnej aż do dolnej części ekranu. Metaforycznie nazywane bywają one ogonami komet. Z bardzo dużą czułością potwierdzają nam one zwiększenie objętości płynu w zakresie miąższu płuca, co może być związane zarówno z przesiękiem w przebiegu ostrej niewydolności serca, jak i wysiękiem na przykład w przebiegu wirusowych zapaleń płuc. Fizjologicznie możemy zobaczyć pojedyncze linie B, szczególnie w polach dolnych. Jest to normalne i nie ma znaczenia klinicznego. Jednak w przypadku, kiedy mamy przynajmniej trzy linie B w jednej strefie, przynajmniej dwie strefy dodatnie z każdej strony i zmiany obustronnie, to z bardzo dużą czułością potwierdza nam kardiogenny obrzęk płuc. W praktyce wyróżnia się dwa sposoby oceny liczby linii B. Oba są ważne, ale musimy być konsekwentni w wyborze jednej metody, gdyż przydatność U S G jest szczególnie duża w przypadku oceny zmian w czasie u tego samego pacjenta. Pierwsza metoda to score-based. Tu po prostu klasyfikujemy każdą strefę jako dodatnią, gdy występują w niej co najmniej trzy linie B. To metoda prostsza, ale mniej precyzyjna. Druga metoda sugerowana przez nas to count-based. Jest to metoda bardziej zaawansowana i dokładna. Tu każdą linię B liczymy indywidualnie w każdej strefie. Jeśli linie B zaczynają się zlewać, szacujemy liczbę na podstawie procentu powierzchni ekranu zajętej przez nie. Na przykład, jeżeli około sześćdziesiąt procent obrazu poniżej linii opłucnej to linie B, to liczymy to jako sześć linii. Maksymalnie przyjmujemy dziesięć linii na strefę. Im więcej linii B, tym bardziej nasilony obrzęk. Są one bezpośrednio skorelowane ze stopniem zastoju i tym, jak nasilone są objawy u pacjenta. Na pierwszym nagraniu widzimy osiem, a na drugim sześć linii B. Na pierwszym obrazie widać cztery wyraźne linie B, jednak na drugim wyszczególnienie poszczególnych linii jest utrudnione z uwagi na ich ilość i tu z pomocą przychodzi metoda procentowa. W celu interpretacji uzyskanych obrazów warto posłużyć się protokołem BLUE, który pozwala zróżnicować obrzęk kardiogenny od innych przyczyn zmian osłuchowych w płucach. Pierwszym ocenianym zjawiskiem jest tak zwane ślizganie opłucnej, czyli ruch, który widzimy podczas oddechu pacjenta. Opłucna płucna ślizga się względem opłucnej ściennej i jest to objaw prawidłowego płuca.
W przypadku zniesionego ślizgania opłucnej i obecnych linii A należy aktywnie szukać odmy, o której świadczyć będzie obecność tak zwanego lung point, czyli miejsca na klatce piersiowej, w którym obserwuje się przejście między brakiem ślizgania opłucnej a prawidłowym ślizganiem. Jest to objaw patognomoniczny dla odmy. W innym wypadku w diagnostyce różnicowej należy uwzględnić zapalenie płuc i poszerzenie diagnostyki o inne badania. W przypadku obecnego ślizgania opłucnej, w zależności od profilu A i B pacjenta, możemy mówić o obrzęku płuc przy obecnych liniach B. W przypadku obecnych linii A należy przejść do uciskowego testu ultrasonograficznego kończyn dolnych, czyli K U S. W przypadku obecności zakrzepicy należy kontynuować diagnostykę w kierunku zatorowości płucnej. Przy prawidłowym wyniku K U S oceniamy P L A P S i na tej podstawie diagnostykę kierujemy w kierunku zapalenia płuc lub astmy i P O H P. A tu jeszcze raz dokładny protokół Blue. Ostatnią rzeczą, którą omówimy, jest punkt P L A P S, w którym oceniamy obecność płynu w jamach opłucnowych. Na nagraniu widzimy prawidłowy obraz kąta żebrowo-przeponowego. Pomiary wykonujemy na wydechu w linii pachowej tylnej. Umożliwia to oszacowanie objętości obecnego płynu przy pomocy wzoru dwadzieścia razy maksymalna grubość warstwy płynu między przeponą a podstawą płuca. Tutaj widzimy zdjęcie R T G pacjentki z zaostrzeniem przewlekłej niewydolności serca oraz obrazy U S G uzyskane w tym samym czasie. Jak widać, ilość płynu jest znacznie większa, niż można by przypuszczać na podstawie samego obrazu R T G. Tu widzimy porównanie w ruchu wolnego i zajętego kąta żebrowo-przeponowego. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne pigułki z niewydolnością serca. Na koniec w imieniu Asocjacji Niewydolności Serca chcemy zaprosić Państwa do Krakowa już w czerwcu na najbliższą konferencję Asocjacji Niewydolności Serca, która odbędzie się w Centrum Kongresowym I C E w dniach dwunastego trzynastego czerwca.